Piękno to jest dla mnie naturalność, ale taka naturalność w życiu, naturalność w byciu sobą, w naturalnych zachowaniach, w mówieniu, co się myśli, w sposobie ubierania się, żeby nikt nam niczego nie narzucał, a jeżeli coś narzuca, to po prostu zmieniamy kierunek, po prostu, żeby być sobą. To jest dla mnie dzisiaj piękno, to, że możemy być takie, jakie naprawdę chcemy. Markę Helena Rubinstein znam właściwie od zawsze, ale tutaj na pierwszy plan wychodzi kobieta. Helena Rubinstein. Kobieta silna, która wie czego chce, która potrafiła z jedną walizką popłynąć na drugi koniec świata, żeby dokonać czegoś wielkiego i wiedziała, że jej się uda. I z taką kobietą też się identyfikuję. Moją pielęgnację dobieram ze względu na to, jak do mnie przemawia ten produkt. I tutaj myślę i sprawdzam. To na pewno są różnego rodzaju badania, to jest nauka, to jest pewność, że to jest produkt dla mnie, to jest innowacja. A dlaczego innowacja? W ogóle moja mama całe życie mi powtarzała, Pamiętaj, że wszystko co nowe, wszystko co dopiero odkryte, poparte dobrymi badaniami, to jest coś, na co powinnaś zwrócić uwagę. Moja mama od wielu lat wykłada innowacje z profesorem ekonomii, więc naprawdę jej wierzę i tak też czynię, jeśli wybieram produkty, które. Chcę, żeby były ze mną później w ciągu dnia i wieczora. Mój rytuał pielęgnacyjny dzisiaj to jest przede wszystkim przyjemność. Ja się z tym dobrze czuję. Ja po prostu marzę już o tym, żeby zamknąć drzwi łazienki, znaleźć się z moimi kosmetykami, wykonywać te wszystkie ruchy jogi twarzy, używać moich kosmetyków pielęgnacyjnych, naprawdę pobyć ze sobą. A jeżeli sposób aplikacji zwiększy jeszcze skuteczność i wniknie ten produkt głębiej w moją skórę, to jest no moja pielęgnacja dzienna jest przede wszystkim takim wyciszeniem. Ja bardzo chaotycznie żyję, moje życie to jest bieg, bardzo dużo spraw, wszystko dzieje się czasem zbyt szybko. I ta pielęgnacja jest takim momentem wyciszenia. To jest ta chwila, którą znajduję w ciągu dnia, żeby zebrać myśli, znaleźć się we własnym świecie i po prostu też trochę odpocząć. I w tym moim świecie udało mi się znaleźć dwa produkty, które idealnie się w niego wpisują i tutaj z, z linii Replasty mamy dwa kremy, biały krem na dzień i czarny krem na noc. Ten biały krem no to jest magia dla mnie, bo przede wszystkim nawilża moją skórę, ja mam bardzo... Suchą skórę, często przesuszoną, naprawdę mi ten krem pomaga. Natomiast nocą istotna jest dla mnie regeneracja, żeby rzeczywiście ten krem był mocniejszy i żeby mogła rano się obudzić i poczuć ten efekt, i kontynuować dzień rzeczywiście z naturalną, wypoczętą skórą, i tak jest.